Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Jestem na parkingu daleko od domu. Poniedziałek 9 października. Czas nagrać kolejnego filmika. No i dzisiejszy odcinek będzie nosił tytuł PPP, czyli Poniedziałkowa Przypowieść Puszkowa. Moi drodzy, jestem na włączonym silniku w tym samochodziku, no bo telefon mam tylko na 3% mocy, no i muszę go ładować. Tym kablem białym właśnie jest ładowany. Czekam na jakieś adresy, jakieś załadunki. Podobno miały tu być w tym rejonie. Spędziłem tu wczoraj niedzielę. Była nawet dość ładna pogoda. Film, który nagrywałem rano w niedzielę, był taki deszczowy, ale potem po prostu zrobiło się błękitne niebo, chociaż było chłodno, wiatr wiał. Było błękitne niebo większość dnia i świeciło słońce. Dzisiaj jest poniedziałek, taki właśnie kolor poniedziałku, szary. Poniedziałek to mój ulubiony dzień, bo nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. No i dzisiaj opowiem Wam przypowieść puszkową. Wstałem koło 9 i robiłem sobie tutaj kawę, gotowałem sobie wodę na kawę. Tam jest brama, przez którą się można dostać na autostradę tutaj, no, z zewnątrz jakby. I przez tą bramę wjechał sobie rowerem starszy gość. Wjechał sobie rowerem, był to rower zwykły, bez przerzutek. Damka z taką dziwną kierownicą od roweru górskiego innego. No i tam jest pierwszy kosz, nie? Tam się przy tym koszu zatrzymał i zagląda. Ja tu gotuję wodę na kawę i tak patrzę na niego. Potem przejechał tam, do następnego kosza zagląda, no i tutaj sobie koło tej pierwszej budki rower oparł. Ja otworzyłem szybę i go zawołałem, nie? I mówię, jeżeli pan zbiera puszki, to mam kilka, bo miałem pod siedzeniem kilka puszek po energolach, których już nie piję drugi tydzień i czuję się lepiej. Mam więcej energii, jak nie piję energetyków, powiem wam. Posłuchałem moich zwolenników, którzy mi tam pisali w komentarzach, żeby nie pić energetyków, no i już drugi tydzień chyba nie piję i tych energetyków i mam więcej energii. Za to piję inne takie różne, o takie wiecie, multivitamina i takie pomarańczowe różne. Żona mi kupuje. No i wiecie co, zawołałem tego pana, podszedł tutaj i dałem mu te puszki, miał taki worek foliowy. Było tych puszek, nie wiem ile, z 7, więcej jak 5, mniej jak 10, no. Miałem pod siedzeniem zgniecione, dałem mu te puszki. Zapytałem, czy ogląda internet, bo to starszy gość był, mówi, że nie ogląda. No to mu nie dałem żadnej wizytówki i tak dalej, ale Życzyłem mu miłego dnia i powodzenia. Obskoczył cały ten parking, duży, wszystkie te śmietniki, no i nie miał tam za dużego wyniku dobrego, bo wczoraj był konkurent jego, tu widziałem, też starszy gość chodził. On mi zresztą wspominał o tym, że tu jakiś inny chodzi. Ja mówię, no taki starszy, wczoraj go widziałem. Także tych puszek nie nazbierał za dużo, ale wiecie, co mi się podobało? To, że się nie spieszył. Chodził sobie powolutku, od kosza do kosza, miał torbę i reklamówkę, taką torbę i z uszami i ten, i worki, nie? Rower sobie tu zostawił i przez cały parking przeszedł, nie? Nie spieszył się, mówi tu do mnie, że on na chleb zbiera, nie? Że to zawsze na chleb zbiera, nie? Fajnie, bo może jakiś domek tam ma na wiosce, nie płaci czynszu i sobie tak zbiera, ale mi się podoba to, moi drodzy, bez pośpiechu. Chodzi sobie człowiek, wyciąga darmowe pieniądze z paśników i takie życie mi się podoba. Ja też tak chcę. Chodzić, ruszać się, jeździć rowerkiem, zbierać puszki, zbierać butelki, złom wszelki. I dzisiaj daję wypowiedzenie, moi drodzy. Mam tam w umowie, czytałem, że mam miesiąc na wypowiedzenie tam, więc napiszę im dzisiaj, że rezygnuję ze współpracy, ponieważ chcę zmienić moje życie, tak? Wczoraj były urodziny mojej żony, które spędziłem tutaj, daleko od niej, daleko od domu i było mi smutno. Jej też było smutno, bo miałem być w domu w niedzielę, ale nie wyszło, jak zwykle. <clears throat> No i, moi drodzy, podoba się mi to, bo jest ruch, jest świeże powietrze, zawsze jakiś pieniądz zarobię. Tak, jeżeli puszki będę zbierał, butelki złom wszelki, no i jeszcze filmiki o tym będę robił. Mam nadzieję, że przybędzie mi subskrybentów, przybędzie mi widzów i będziecie mi kibicować i będziemy razem współpracować, tak? <laughs> Lubię nagrywanie filmów, lubię opowieści, lubię opowiadania i pozazdrościłem temu facetowi, mimo że skromny rower miał i skromnie był ubrany i tak sobie tutaj chodził, ale chodził sobie spokojnie, bez pośpiechu, w swoim tempie. Po prostu niezależność, wolność. Wiadomo, że ja mam teraz tutaj dobre pieniądze, zarabiam dobre pieniądze i jest to trochę paradoks, tak, że chcę zrezygnować z dobrych pieniędzy na rzecz puszkowych pieniędzy, ale można mieć dużo pieniędzy, a żyć w nędzy, wiecie, a można mieć parę groszy i być szczęśliwym, także ja wolę być z żoną na starość. I kolejne podejście, moi drodzy, będę rezygnował z transportu i nie będę zbierał na żadne paliwo, puszki, tylko będę ten złom, wszystko i puszki na życie, na bieżąco, na życie przeznaczał. No i taka dzisiejsza przypowieść poniedziałkowa, puszkowa, moi drodzy. Ten gość, tak spojrzałem na niego, fajny, taki spokojny człowiek, sobie tutaj zbierał, po prostu postawił sobie rower, chodził sobie.
Ja żyję na Śląsku, tak, tutaj jest okolice Rzeszowa są, ale ja żyję na Śląsku. Tam ostatnio jechałem tak zwaną średnicówką drogą, blokowiska na blokowiskach, moi drodzy. Duże skupiska ludzi, tak, <clears throat> którzy produkują puszki <laughs> puste. A jeszcze tam żyję w terenie dodatkowo turystycznym, gdzie ludzie jeżdżą w góry, do Wisły, do Brennej, do Ustronia, do Istebnej, do Koniakowa i tam naprawdę dużo puszek zostaje pustych. Więc podjąłem decyzję wczoraj właściwie w głowie swojej, że rezygnuję z tego transportu, ze swojego transportu, z tego transportu tutaj, że jeżdżę u nich i zaraz piszę wypowiedzenie i po prostu jeszcze miesiąc pojeżdżę i do widzenia, tak, do widzenia. I jeżeli ktoś by chciał przysłać mi jakąś paczkę, bo zdarza się, że twórcy otrzymują paczki od widzów, to powiem Wam tak, worki, rękawice, chwytaki. Takie rzeczy wkładajcie do paki, tak? <laughs> Jeżeli ktoś by chciał kiedyś paczkę wysłać mi, to worki duże, z taką tasiemką najlepiej, rękawice i chwytaki. To wkładajcie do paki. Wszystkiego dobrego zawodowego. Wybaczcie, że dzisiaj taki filmik, no nic ciekawego nie jest pokazane, ale jest opowiadane, tak? Życzę Wam miłego, udanego tygodnia. Prosperujcie, zarabiajcie, puszki zbierajcie i filmy nagrywajcie. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego, do następnego. A kiedyś będę miał takiego kampera takiego, o tak, może podobnego. I z żonką pojeździmy po Europie i będę zbierał wszędzie puszki, chłopie. <laughs> Miejcie się dobrze. Jeszcze raz żegnam się z wami tymi widokami.